Wiosenna aura sprzyja spacerom i aktywności na świeżym powietrzu. W pogodne dni, gdy spędzamy czas na łonie natury, powinniśmy jednak pamiętać o niebezpieczeństwie, jakim są kleszcze. A o tym niebezpieczeństwie opowie pani Ewa Dereczenik, zastępca Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego z Katowic. Witam bardzo serdecznie.
Witam.
Pani Ewo, jak niebezpieczne są dla nas kleszcze?
Otóż kleszcze są to pajęczaki, które w zasadzie same nie chorują, natomiast przenoszą drobnoustroje chorobotwórcze dla człowieka. Najbardziej popularne z nich to bakterie, które wywołują u człowieka boreliozę. Natomiast na drugim miejscu plasują się wirusy, które powodują u człowieka kleszczowe zapalenie mózgu.
Borelioza to jest ta najgroźniejsza, najbardziej znana choroba, którą przenoszą kleszcze. Jak się przed nią i przed kleszczami można zabezpieczyć?
Zgadza się, borelioza to jest ta najbardziej popularna jednostka chorobowa, którą, powiem w cudzysłowie, mogą poczęstować nas kleszcze. W jaki sposób się zabezpieczyć? Otóż w tej chwili mamy dostępne odstraszacze, tak zwane repelenty. Dostępne są w sprzedaży. Należy po prostu z nich korzystać. Pamiętajmy, żebyśmy sprawdzali czas trwania tych repelentów. To znaczy, kiedy powtórnie należy ich użyć, żebyśmy po prostu byli bezpieczni, wychodząc na spacery, na tereny zielone. Również zabezpieczamy się poprzez odpowiednią odzież. Pamiętajmy, wychodząc do lasu, do parku, na tereny rekreacyjne, do własnych nawet ogródków działkowych, zakładajmy odzież, która nas chroni. To znaczy długie rękawy, spodnie długie, skarpetki, obuwie na stopy, żeby po prostu ciało było jak najbardziej nakryte. Oczywiście nie zapominajmy też o nakryciu głowy. Po powrocie do domu oczywiście odzież zdejmujemy, należy ją wytrzepać, nie w mieszkaniu, tylko na zewnątrz, a ciało bardzo dokładnie przeglądamy, włosy wyczesujemy i sprawdzamy po prostu skórę miejsce po miejscu, czy oby nam się już nie wkręcił kleszcz. Jeżeli kleszcz nam się wkręcił, jeżeli w cudzysłowie mówię wkręcił, wówczas bardzo szybko należy go po prostu usunąć. Pamiętajmy, że prawdopodobieństwo zakażenia wzrasta wraz z długością czasu przebywania kleszcza w naszym ciele. Także róbmy to jak najszybciej.
A co jeśli nam się nie powiedzie próba wyciągnięcia tego kleszcza, urwiemy tak zwane tą końcówkę jego ciała?
Tak, aparat gębowy zostanie Kleszcza należy usunąć najlepiej w całości.
Tak.
Nie róbmy tego nigdy za pomocą palców. Są w tej chwili dostępne w sprzedaży, możemy kupić w aptekach przyrządy specjalistyczne. Są to pensety, są to przyrządy działające na zasadzie wysysania niejako tego kleszcza ze skóry. Taką pensetą przytrzymujemy przy aparacie gębowym blisko skóry i ruchem takim zdecydowanym, lekko skośnym, a nie wykręcającym, kleszcza po prostu usuwamy. Jeżeli próbujemy kleszcza wykręcać, może właśnie dojść do niejako pozostawienia tego aparatu gębowego w skórze. Wówczas, no cóż, lepsze zło jest, przepraszam, lepiej próbować go usunąć i zostawić ten aparat, aniżeli nie usuwać go i zwyczajnie po prostu zwlekać z usunięciem tego kleszcza. Usuwajmy jak najszybciej, próbujmy i starajmy się to robić za pomocą profesjonalnych przyrządów.
A gdyby jednak nam się nie udało, ten kleszcz jednak, ta główka by została w naszym ciele, do lekarza najszybciej.
Najlepiej udać się do lekarza. Jeżeli ją zostawimy w ciele, ona po pewnym czasie też ulega niejako zasuszeniu. Tym niemniej tutaj nie mamy pewności, czy jednak nie dochodzi do tego do zakażenia.
W Mysłowicach jak wygląda takie zagrożenie, jeśli chodzi właśnie o kleszcze? Czy mysłowiczanie są bardzo narażeni na to, że złapią właśnie takiego kleszcza?
Kleszcze generalnie występują na terenach zielonych, występują w lasach, lasach liściastych, lasach mieszanych. Bardzo lubią wilgotne i ciepłe miejsca, wilgotne lasy i takie ciepełko, powiedzmy, względne. Kleszcze nie lubią temperatury powyżej 25 stopni i nie lubią pełnego słońca. Także takie mamy dwa w zasadzie sezony wysypu kleszczy w ciągu roku. To są miesiące maj, czerwiec, a potem po takiej przerwie właśnie w miesiącach gorących, letnich, kiedy kleszcze właśnie już nie jest to dla nich pełnia sezonu, ponowny wysyp mamy jesienią w miesiącu wrześniu i październiku. Występują oczywiście też nie tylko w lasach, ale w parkach, na terenach rekreacyjnych. W Mysłowicach sporo mamy takich miejsc. No, jako ciekawostkę mogę powiedzieć, ponieważ lekarze, stwierdzając boreliozę, mają obowiązek zgłosić ten fakt Państwowemu Powiatowemu Inspektorowi Sanitarnemu. I w ubiegłym roku z terenu Mysłowic wpłynęło do nas podejrzenia boreliozy w przypadku 67 pacjentów. W trakcie badań laboratoryjnych borelioza została potwierdzona u 50 osób. I osoby te w toku dochodzenia epidemiologicznego przekazywały nam miejsca, gdzie podejrzewały, że mogło dojść do wkręcenia tego kleszcza. I okazuje się, że to wcale nie były lasy. Były to właśnie tereny parki, tereny rekreacyjne, były to ogrody, własne ogródki przydomowe na terenie po prostu Mysłowic, na terenie miasta.
Borelioza i inne choroby to są poważne schorzenia, ale czy nie powinniśmy przypadkiem aż tak bardzo panikować, jeśli złapiemy kleszcza?
Tak.
Czy to nie powinno być tak, że nie powinniśmy się tak bardzo bać tych kleszczy, żeby sobie odmawiać właśnie wyjścia na spacer do parku, do lasu?
Zgadzam się, oczywiście. Nie powinniśmy panikować, nawet jeżeli kleszcz nas już nie ukąsi, tak, wkręci się. Obserwujmy. Jeżeli dobrze się czujemy, nie mamy żadnych objawów, nie pojawia się na naszej skórze tak zwany rumień wędrujący, nie ma potrzeby, żeby chodzić natychmiast do lekarza właśnie dlatego, że złapaliśmy kleszcza. Jeżeli kleszcza szybciutko usunęliśmy, nie mamy żadnych objawów, po prostu przyglądajmy się, obserwujmy własne zachowania zdrowotne. Jeżeli pojawia się cień wątpliwości, to znaczy mamy objawy grypopodobne, mamy rumień wędrujący. Rumień wędrujący na ciele pojawia się tylko u 30% osób. Udajmy się jak najszybciej do lekarza pierwszego kontaktu, który w trakcie wywiadu zdecyduje, czy należy pogłębić diagnostykę, udać się na badania laboratoryjne. Oczywiście nie odmawiajmy sobie spacerów i tak jak powiedziałam, zabezpieczajmy się przed kleszczami. Idąc na tereny zielone, gdzieś są jakieś chaszcze, krzaki, wysoka trawa, zabezpieczajmy się za pomocą repelentów i odpowiedniej odzieży. Po prostu kleszcze bywają na terenach zielonych, bywają w zagajnikach, na polanach. Kleszcze bardzo lubią też nie tylko lasy, ale też takie miejsca roślinności przejściowej, to znaczy skraj polany, skraj lasu, skraj łąki, jakiś taki skraj ścieżki. Także takie formacje właśnie roślinne przejściowe.
Bardzo dziękuję za te wszystkie cenne informacje. Moim Państwa gościem była pani Ewa Dereczenik z Państwowego Powiatowego Inspektoratu Sanitarnego w Katowicach. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.